Kochani, witam Was bardzo serdecznie w mniamniamowej kuchni. Zrobimy focha tym razem. Wspaniałego, chrupiącego focha, czyli fenomenalnie obłędny chleb. Ma grubą skórkę, wielkie dziury, pachnie prawie jakby był upieczony na zakwasie, a jest upieczony na drożdżach. Do przygotowania chleba potrzebujemy pszennej mąki typ 480. Wsypujemy ją do miski. Dodajemy łyżeczkę soli i tylko półtora dekagramów rozkruszonych drożdży. Wlewamy szklankę wody, około 250 ml. Ostateczna ilość wody zależy od chłonności mąki. Mieszamy tylko do połączenia się składników. Tak wystarczy wymieszać mąkę z wodą, drożdżami i solą. Tą mieszaninę przykrywamy ściereczką nasz chleb i odstawiamy na kilkanaście godzin. Minęło 12 godzin. Masa wyrosła i wygląda w ten sposób. Wysypujemy sporą ilość, jakieś 3-4 łyżki otrębów. Wyjmujemy ciasto na te otręby. Lekko je rozpłaszczymy. Zwiniemy na trzy części, tak by otręby również znalazły się w środku. O, w ten sposób. I ponownie wstawimy do miski częścią zawiniętą do dołu. Przykryjemy ściereczką i teraz odstawiamy chleb w ciepłe miejsce. Tak wygląda po drugim wyrośnięciu. Mam przygotowany bardzo gorący garnek. Niczym garnka nie smarujemy ani nie wysypujemy. Zaraz zobaczycie, jak on jest bardzo gorący, kiedy ciasto do niego wpadnie. O, słychać, że zaczyna się już piec. Ja używam garnka żeliwnego, ale możecie również użyć dowolnego naczynia żaroodpornego, które można rozgrzać do bardzo wysokiej temperatury. Garnek przykrywamy, jest bardzo gorący i wstawiamy do maksymalnie rozgrzanego piekarnika na pół godziny. Po pół godzinie garnek odkryjemy, temperaturę zmniejszymy do 200 stopni i będziemy jeszcze chleb piec przez 20 minut. Kochani, ale pachnie obłędnie po prostu. Foch pachnie nieprawdopodobnie, kiedy jest pieczony. Już jest upieczony, wyciągamy go z piekarnika. Zobaczcie, tak wygląda upieczony chleb. I powinien wyskoczyć z garnka sam, bez żadnej pomocy. O, właśnie tak. Odwrócimy go i zostawimy przez jakieś 15-20 minut, zanim go ukroimy.
I bardzo trudno mi będzie czekać te 20-30 minut. Myślę, że po 10 minutach się skuszę i spróbuję. Nic a nic drożdży w nim nie czuć. Przypominam, użyliśmy tylko 1,5 dekagrama drożdży na pół kilograma mąki. Dzięki temu chleb ma wspaniały zapach. Akcja! Nie mogę dłużej już czekać, po prostu tak pachnie obłędnie. W brzuchu mi burczy, pani realizator też bardzo burczy w brzuchu. Odrobinę wystygł, już można go wziąć do ręki. Zobaczmy, zobaczmy, czy się udał, bo może się nie udał. Skórka jest bardzo chrupiąca. Piękne dziury w środku. Chrupiąca, twarda skórka. Pachnie obłędnie, jeszcze paruje. Bardzo lubię ten chleb, bardzo lubię domowy chleb. Mam nadzieję, że też polubicie pieczenie domowego chleba, bo to jest nieskomplikowane. Dzisiaj upiekliśmy podstawową wersję focha, czyli bez żadnych dodatków. Jak się go popuka, daje taki przyjemny, głuchy dźwięk. Można dodać do chleba ulubionych ziół: bazylii, oregano, odrobinę posiekanego czosnku, suszone pomidory. Można również zrobić focha z serem pleśniowym albo z parmezanem i z ziołami. Wtedy smakuje jak pizza. Po prostu jest przepyszny. To jest wersja podstawowa. Zrobimy następnym razem wersję z serem i z ziołami. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na mniammniam.pl, gdzie znajdziecie tylko właśnie takie wspaniałe, proste przepisy. I pieczcie chleb w domu, bo to fajne jest. Do zobaczenia.